Co? Wróciłeś? To znaczy, hej, wróciłeś! Widzę, że jesteś gotowy na więcej. Masz to wypisane na twarzy. Naprzód więc, dalej zostało sporo gwiazdek, kapitanie. Przestań. Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Super Mario Galaxy dwa. Ponieważ e, Mario się tutaj tak strasznie wyrywa do przodu, to może go troszeczkę uspokoję i zagadam najpierw z Mail Toadem, który ma do mnie ważny list na start. Drogi bracie, dalej szukasz gwiazdek? Jeśli potrzebujesz jakiejś pomocy ode mnie, szukaj Elki na Starship Mario. Wymienię się z tobą kiedy chcesz, bracie. Luigi. Dokładnie tak. Tutaj jest domek Luigiego. Tu, gdzie pierwszy raz z nim zagadaliśmy, Luigi sobie po prostu siedzi i można się z nim w każdej chwili wymienić. Więc sorry Mario, ale twój czas już na ten moment się zakończył. It is Luigi time! Okej, dobra, więc zaczynamy oficjalnie postgame, grając tylko i wyłącznie Luigim. I co jest tutaj? Łeb, nic co mnie na ten moment interesuje, ponieważ jest kometa w Bowser's Galaxy Generator, dlatego tam też się najpierw udam. Oczywiście oprócz tej komety został nam jeszcze e, Slimy Spring, jeśli chodzi o sekretną gwiazdkę. I to powinno się odblokować, kiedy się przejdzie Bowser's Big Bad Speedrun. Więc nie, po prostu cały ten wielki level trzeba e, przespeedrunować, dlatego no niestety nie będzie tej lepszej muzyczki, ale będzie inna fajna muzyczka. Więc je, yeah, lecimy. To będzie też dobry przykład pokazania tego, co Luigi potrafi robić, bo no, hello? Luigi jest szybszy, wyżej skacze i zobaczymy, jak to zadziała. Teraz mi chce wychodzić. No co za scam. E, dobra, te zegareczki sobie pozbieram, bo nawet jeśli ten speedrun nie jest jakoś trudny, to dalej nie chcę się wyłożyć w głupi sposób, bo jest to po prostu długi stage. Mówię stage, jakby tu chodziło o mapy ze Splatoona dwójki. O, o. Okej, I lived. I'm better. <laughs> Tutaj o dziwo już się nie respią Banzai Bille, co jest w sumie na plus. E, czy jakiś zegarek tutaj będzie? Jest tam na końcu. O, gro, przestań. Więc tutaj szybciutko. O, right, i mogę wam pokazać poprawną drogę, którą trzeba tutaj objąć. Okej. I mean, I can do that. A dobra, najpierw zegareczki, bo z tym czasem tak troszeczkę słabo. E, czy ja muszę tutaj... Nie, tutaj jest po prostu zegarek. Tu jest Cloud Flower, który ja sobie jeszcze uzupełnię. I to dosłownie tyle, co tutaj trzeba było zrobić. Tutaj jest wiatraczek, który mnie oczywiście trochę popycha, ale tutaj już ten fragment był. Możesz, Luigi? Jakby nie utrudnię tego, please. Caluśką minutę mam. Nie no, jakby... W ogóle się nie przejmuję. Podoba mi się, jak ten most się zrespił nagle. O, dzięki. Miło, że współpracujesz, Luigi. <laughs> Naprawdę bardzo miło, chociaż dobra, to już nie jest wina Luigi'ego, to jest po prostu moja wina, że nie potrafię robić ee, tego Cloud Flower glitcha. Więc po prostu na szybko tutaj. E, on powinien umrzeć, tak by the way. Okej, we take those. Zostało mi mniej niż pół minuty, ale chyba dam radę. Je, yeah, patrząc na to, że tutaj są jeszcze zegarki, to na spokojnie dam radę. Mówię, to nie jest jakoś właśnie trudne. E, dzięki, Yoshi. <laughs> Miałeś go po prostu zjeść od razu. E, wait, bo ja sobie to wezmę na wszelki. Jep, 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 ja to kojarzę. O, o. Oj, to było risky. Czemu ja takie rzeczy robię? Ryzyka mi się zachciało pod koniec mapy, bez checkpointów jeszcze. What the fuck? Ogar może. To się nie skończy dobrze. Dobra, mam pół minuty. Jeszcze tutaj jest zegarek easy. Jak się tutaj nie wyłożę w głupi sposób, to mamy to.
O. Dosyć, jakby ja wiem, na Yoshim się nie ślizgasz, ale styl. Dobra, mamy to. Uff. No jak się gra Luigim, to jest to troszeczkę, jakby to nazwać, trudniejsze? Nie, nie trudniejsze, to jest trochę, trochę bardziej niepokojące, że oho, mogę się po prostu poślizgnąć i będzie nie, niefajnie. I tadam, właśnie mamy to, o co mi chodziło. List. Od kogo? Od naszego ukochanego The Chimpa. Zaproszenie, hej, tutaj The Chimp, mam nową grę w Slimy Spring, jeśli myślisz, że się na to stać, to skocz do mnie. Okej, więc to jest ostatnia minigierka od The Chimpa i jest ona w Slimy Spring. Jest ona chyba najłatwiejszą do tej pory. Jakby naprawdę strasznie łatwo jest to przejść bez jakiegoś większego wysiłku. A Luigi jeszcze bardziej w tym pomoże, bo przecież Luigi jest szybszy. Jadę, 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 tak będę o tym gadać cały postgame, bo taka jest prawda. The, The Chimp's Coin Challenge. Luigi po prostu ma ten troszeczkę boost do prędkości i dlatego nawet speedrunnerzy go używają w runach większych niż siedemdziesiąt jeden star. No dobra, no to lecimy. Coin Challenge. W końcu. Gościu, jakby to było tak szybko, jak się dało. No cześć, całkiem dobrze ci idzie, ale potrzeba trochę więcej niż kilka szczęśliwych skoków, żeby zaimponować The Chimpowi. Myślisz, że dasz radę zdobyć dziesięć tysięcy punktów albo więcej w tej grze? Jeśli dasz, to może mam dla ciebie gwiazdkę. Albo i nie. To co, grasz czy nie? Ten ostatni raz, dawaj. dziesięć tysięcy punktów, powodzenia, przyda ci się. Eee, debatable, to jest, mówię, chyba najłatwiejszy Chimp Challenge, jaki w ogóle jest w tej grze. I tak, wiem już, o nie, jeden coin został pominięty. E, bitch, do I look like I care? Tutaj z Luigiem jest trochę nieoptymalnie pod wodą, bo przecież no, nie mogę robić spin. Ale dobra, to tam...
No i co? I mam już prawie pół tysiaka. Je, to... Właśnie o tym mówiąc, to było tak kurna proste. Tutaj chyba one-up był, ale... E, je, jakby to powiedzieć, mam to gdzieś. E, tutaj muszę uważać, bo nie chcę shella stracić. To mi da masywny nerf do prędkości, a tego nie chcę robić. Jakiej nie chcę się wywalać w głupi sposób. O, wait, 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 wait. Mogę to zrobić tutaj. Yep, tutaj jest ten one-up, który... Uh, nie lubię się tak zatrzymywać blisko krawędzi jako Luigi. Ale dobra, mamy to. siedem tysięcy punktów ponad. Nie, ja to zrobię. Nie! Okej, Goomba, ty sobie pożyjesz jeszcze. To po prostu będę maszować A i czas na tonę coinów i ogólnie punktów. I właśnie o to chodzi, że to, to wszystko można mordować z minimal effort i dlatego to jest dosłownie najłatwiejszy chim challenge jaki jest. E, przypominam, że coiny dają e, powietrze, więc ja to sobie pozbieram i mamy to. Spróbuję jednak się dostać do samego końca. Zobaczymy, czy mi się to uda. Mam pół minuty i właściwie to, co jest na samym końcu, to jest tylko i wyłącznie więcej coinów, ale dalej jest to coś fajnego. dwadzieścia sekund. Czy dam radę? Nie, easy. I tu się nawet muzyczka kończy. Je, dziesięć sekund, ja sobie po prostu pozbieram te coiny. A trochę ich tu jest. No i fajnie. Mówię, to było strasznie easy, a i tak mi nie szło jakoś dobrze. Wspaniale, to dwanaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt punktów. Jesteś moim największym rywalem, jeśli chodzi o gaming skill. Dzięki. Weź tę gwiazdkę na dowód mojego szacunku do ciebie. I może możesz mnie nauczyć jakichś swoich ruchów kiedyś?
Nie, fajnie by było, tylko szkoda, że ty już się nigdy więcej nie pojawiasz. Nie wiem, czemu The Chimp został oryginalną postacią tylko do Galaxy dwa, bo on jest taki fajny. O, patrzcie, nawet ma goły zadek. <laughs> Ale on się po Galaxy dwa już nigdy nie pojawił, nawet jako nawiązanie. I to mnie actually dobija. Ale co mnie nie dobija, to fakt, że już mamy zakończony świat szósty i wszystko przed tym. Jedyne co zostało to coś specjalnego. Jej, tysiąc coinów, uhu. Też mi tak coś nie pasowało. Skąd kurna lista? To jest po prostu lista z Rosaliny. Jest, super, dzięki Starbitsy. Które o dziwo mi się jeszcze przydadzą. Tak, wiem, brzmi to abstrakcyjnie, ale tak, przydadzą mi się jeszcze Starbitsy. Więc tak, skoro mamy świat szósty też skończony, zostało tylko to. I teraz pytanie, czy tutaj jest portal? Jest. Można lecieć nawet dalej. Wow! Widzisz to? To musi być ten dziwny, legendarny świat, o którym słyszałem plotki. Jest tu jeszcze więcej gwiazdek. Więc bierzmy je, kapitanie. I to jest faktycznie postgame World S. Jest tutaj do zdobycia dwanaście gwiazdek i zakończy się to wszystko głodną lumą, która chce dwa tysiaki. E, czy mnie będzie na nią stać? Zobaczymy. W najgorszym przypadku mam przecież Bank Toada. Jak mi się nie będzie chciało, nie wiem, iść po grindowanie albo nic z tego typu. W każdym razie, tutaj już widać, ile potrzeba gwiazdek, żeby do tej lumy się dostać, więc spokojnie damy radę. I dzisiaj sobie chyba tylko przejdę Mario Squared Galaxy. Tak, jest to dosłownie ta planeta, która była w Toy Time Galaxy, w Galaxy jeden. Oni po prostu tutaj powciskali tonę nawiązań w, tonę nawiązań w tym świecie i bardzo mi się to podoba. Make Mario a Star. Okej, Luigi, teraz czas na odwrócenie ról. To ty zrobisz z Mario gwiazdkę, a nie Mario z ciebie.
Je, i to jest dosłownie tyle. Tutaj są po prostu te flip switche, które trzeba powciskać i tutaj jest nawet muzyczka z Toy Time. Odejdź. I teraz pytanie, czy ja mam schizę totalną, czy to jest muzyczka faktycznie z Toy Time, a nie z... Wait. Hold. Ja robię głupie rzeczy. Tak. <laughs> Czy to jest muzyczka z Toy Time, czy to jest jeszcze muzyczka z Supermassive? Ale wydaje mi się, że to jest muzyczka z Toy Time, nie z Supermassive, bo tak, o dziwo, jest różnica między tymi dwiema. E, tutaj muszę uważać na tego gostka, który laserkiem strzela, fuck. O, i jak widzieliście, tutaj też jest Comet Medal, co oznacza, że tutaj wszędzie będzie po jednej gwiazdce plus kometa. Taki mały spoiler, więc je, ten świat będzie naprawdę bardzo szybciutki. I Mario zamiast być niebieskim zrobił się zielony. Tak zwany zrobił się z niego Bogos Binted. Tak jakby ktoś się pytał, w jakim teamie na Splatfestie jestem. To, yeah, macie odpowiedź. <laughs> Teraz się założę, że znajdzie się ktoś, kto powie: o, zielony, czyli Nessie. I pozostawię to bez komentarza. Więc je, to było to i było to masakrycznie szybkie. I przyzwyczajcie się, bo teraz wszystko tak będzie wyglądało. I oczywiście po wszystkim będzie się też pojawiała kometa. I podoba mi się, jak to tło wygląda. Holy shit, jakie tu jest piękne! Je, razem z World Free to jest moje ulubione. Nie, może po prostu dlatego, że lubię takie kolorowe klimaty. I po prostu to ładnie wygląda. Okej, więc tak, kometa w Mario Square Galaxy, więc ja się nią szybciutko zajmę. I czy my na dzisiaj zakończymy, bo no hello, maksimum to jest sto dwadzieścia gwiazdek i w sumie jeśli dzisiaj zrobię cztery, w następnych dwóch odcinkach zrobię po pięć. Damn, to będzie idealne. W każdym razie Luigi's Purple Coin Chaos. Yeah. Kontynuujemy nawiązania do e, tej planety w Toy Time, bo dosłownie Purple Coin Kometa została żywcem skopiowana. Z jedną tylko różnicą.
są Cosmic Klony, trzeba zebrać wszystkie coiny i te żółte platformy się nie obracają, więc będzie troszeczkę łatwiej, ale no tylko troszeczkę. W każdym razie jedyne, co tutaj będzie utrudniało, to fakt, że e, trzeba zebrać wszystkie coiny i o kurna, jakie to było riski. Muszę pamiętać, że tą kamerę można obracać, ale nie w ten sposób. Zapominam też, że obracanie, w... nie, obracanie kamery w tej grze jest po prostu takie mm, nieinstynktowne. Czy to jest słowo, którego szukam? Możliwe, że tak. Oh my god, jest to co najmniej... Czy wy to widzieliście? Okej, dobra, it's toy, toy time all over again. Jakby to była jedna z najtrudniejszych gwiazdek w Galaxy jeden, ale mówię, w tej grze to jest znacznie łatwiejsze, tylko że no są takie rzeczy, które po prostu annoyingly utrudniają to wszystko. Hold. O, o. Dobra, fuck it, lecimy po prostu po skosie, tak będzie łatwiej. Dobra, na spokojnie, dam radę. Tylko te cosmic klony mogą troszeczkę przeszkadzać. O, i tutaj mi nawet gra przypomina, że mogę używać tego, żeby się rozejrzeć. Co właściwie muszę zrobić. Bo tutaj już mi się komet-, kometa, kamera totalnie skopała. E, mam minutę, zapominam też, że tutaj jest time limit. Dlatego lepiej się spieszyć. Zostało mi jeszcze dwadzieścia pięć coinów do zdobycia i mam minutę. Jak tak patrzę, to raczej zdążę bez problemu. Mam nadzieję, że żaden nie został pominięty, ale jak tak patrzę, nie. Mhm, wszystko się zgadza. Lovely. Nice one. Ok, i tutaj było ważne, żeby też sobie ścieżkę zrobić jeszcze, żeby starczyło na powrót. Ja sobie pozbieram te starbitsy, bo ja na to zasługuję. What the fuck? A, to jest ciężka gwiazdka. O, i tutaj jest jeszcze ten inny L. Nie, podoba mi się, że tak ta planeta jest zrobiona.
Imagine, jakby to nie wyszło. I would fucking shoot my computer. Podoba mi się, jak ta planeta jest zrobiona, że z jednej strony jest lawa, a z drugiej, e, nie wiem, bagno jakieś. <laughs> Ale podoba mi się reference. To był właśnie jeden z tych referenców, które są naprawdę fajne i doceniam takie. Ale to oczywiście nie jest wszystko. Na chwilę obecną dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. W następnym tygodniu, w następnych dwóch odcinkach sobie po prostu to wszystko dokończymy, więc e, yeah, to pójdzie naprawdę sprawnie, myślę. Chyba że jak naprawdę mi będzie super szło, jest też szansa, że wszystko zrobię w jednym odcinku następnym. Wątpię, ale takowa szansa istnieje. Albo nie, wait. Teraz mi się przypomniało coś. Inaczej to sobie muszę zaplanować, ale plan chyba taki zostanie, że wszystko sobie dokończymy w następnym tygodniu, w następnych dwóch odcinkach. Tak więc je, yeah, ode mnie to będzie tyle. Luigi, czy masz ochotę iść spać może? Wiesz, Mario na twoim miejscu by już od razu zasnął, ale tobie się widzę nie chce spać. Ty się bardziej rwiesz do akcji. No dobra, dzięki za oglądanie ludzie i bye bye.